Cześć, cześć, witam Was w kolejnym odcinku z serii o Pythonie, czyli języku programowania. Jeżeli nie widzieliście jeszcze pierwszego odcinka, zapraszam do linku. Pokażę Wam się w prawym górnym rogu, w karcie. A my już dzisiaj przechodzimy do pierwszego tematu tak naprawdę, bo instalacja Pythona to taki sobie temat. Już teraz, gdy wejdziecie w PyCharma, klikamy File, New Project, teraz tworzymy nowy projekt, teraz nazywamy go. Ja sobie go nazwę przykładowo YouTube poradnik. Enter. Klikamy This Window. Teraz nam się tworzy środowisko Pythona. Wirtualne środowisko Pythona. I za chwileczkę będzie już nasz projekt gotowy. Ok, już mamy gotowy nasz projekt. Teraz klikamy na... O, w ogóle zrobiłem literówkę przez dwa ty, napisałem YouTube. Nieważne. Klikamy prawym przyciskiem myszy na YouTube poradnik, albo jak wy sobie nazwaliście inaczej ten projekt. Najeżdżamy na New i klikamy Python File. Teraz tworzymy nowy plik. Ja go nazwę jedynka, albo nie. Poradnik. Ok, Enter. I teraz już możemy wszystko pisać tutaj w tym pliku. Zacznijmy może od prostego polecenia, którym będzie print. Już nam widzicie, podpowiedziało, co my chcemy jakby napisać, jakie polecenie wydać. Potem print i klikamy apostrof i to nam się dwa apostrofy robią, czyli my chcemy teraz napisać jakiś tekst. Na przykład witam was na odcinku wykrzyknik. I teraz klikamy run, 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 poradnik. I jak widzicie, Wypisało nam w konsoli Pythonowej: witam Was na odcinku. Wykrzyknik. Czyli print, reasumując, print wypisuje nam tutaj tekst, który podaliśmy w apostrofach. Powiększę może Wam tekst, żebyście coś zauważyli. Witam Was na odcinku. Ok, i tutaj nam wypisało. Dobrze. Następną rzeczą może być zmienna. Utworzymy zmienna liczba. To się równa, tak się tworzy zmienną. Jeżeli chcemy podać zmienną o typie integer, czyli liczba, to po prostu klikamy na przykład 12. To jest zmienna typu integer. A teraz utworzymy nową zmienną. Tekst. To się równa. Jeżeli chcemy utworzyć zmienną o wartości string, czyli jakby łańcuch znaków, to się tak dosłownie tłumaczy w Pythonie, to musimy zrobić albo apostrofy, albo tutaj takie znaczki. I tutaj wpisujemy nasz ciąg znaków. Ja wpiszę witam Was na kanale Kamol i Kamol. Ok. I jeszcze z tymi zmiennymi nic się nie dzieje. Czyli na przykład nam nie wypisze w konsoli, ale jeżeli zrobimy print liczba, o, już nam podpowiada, że to jest, że mamy taką zmienną liczba, to zobaczcie, co nam zrobi. Witam Was na odcinku, czyli wypisało sobie tego printa i wypisało liczbę 12, czyli zrobiło print liczba. A teraz możemy tak samo zrobić, tylko że print tekst.
Już nam podpowiada. I wypiszę dodatkowo nasz tekst. Czyli witam Was na kanale Kamol. Wypisało tą zmienną w tym princie. Rozumiecie? A jeżeli chcemy wypisać to i to w jednym princie, to robimy tak. Print tekst przecinek liczba. Teraz nam wypiszę witam Was na kanale Kamol 12. Rozumiecie? Witam Was na kanale Kamol 12, czyli wypisało zmienną tekst, czyli witam Was na kanale Kamol, przecinek, liczba, czyli 12. Takie połączenie można zrobić. Można też zrobić połączenie. Tutaj nie musi być koniecznie tekst, tylko oj. Tutaj będzie liczba 20 słownie, przecinek, liczba, czyli dobrze zgadliście, wypisało nam 20 słownie, spacja, bo tutaj tego przecinka nie wypiszę, 12, tak? Można też dwa stringi w jednym porobić, ale 12 witam Was na kanale Kamol. Czyli wszystko działa jak należy. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się, do zobaczenia. Nie zapomnijcie o lajku i subskrypcji na kanale i dzwoneczku z subskrypcją, ponieważ jeżeli klikniecie dzwoneczek z subskrypcją, to nie ominą Was takie odcinki jak ten poradnikowy z języka Python. A lajki polecam zostawić, żeby dotarł ten odcinek do większej ilości osób. No i to jakoś tam pomaga w zasięgach na YouTubie. A więc cześć, cześć!